Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Recenzja Volkswagena Caddy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, który został przerobiony na sportową mini ciężarówkę. Co zrobiono, dowiesz się z tego artykułu. Volkswagen Caddy jest zbudowany, by podkręcać temperaturę. Ten jedyny w swoim rodzaju niszczyciel opon, zmontowany w garażu, nie przypomina żadnego innego samochodu. Włożono w niego zbyt wiele potu i krwi. Gdyby diabeł chciał jeździć Volkswagenem Caddy, wybrałby właśnie to auto. W moim artykule staram się być jak najbardziej obiektywny, więc jestem szczery, ten tor jest surowy. Właściciel nie włożył wiele wysiłku w budowę swojego potwora, nie polerował paneli ani nie starał się dodać efektownego połysku, więc dlaczego miałbym sprawić, by wyglądał dobrze i uniknąć krytyki? iPhone w zamian za silnik. Tymczasem ten Volkswagen jest napędzany doskonałym silnikiem Triton V osiem. Jest to jednostka używana przez Forda we wszystkich swoich ciężkich ciężarówkach. Jest wykonana w całości z aluminium. To ten sam silnik, który jest używany w Fordzie G T pięćset. To szaleństwo, prawda? Tak naprawdę szalone było epickie poszukiwanie odpowiedniego silnika dla Caddy. Znalezienie takiego silnika w Atlancie i okolicach wydawało się niemożliwym zadaniem. W końcu Shane natknął się na interesujące ogłoszenie dotyczące Tritona V osiem. Tak, to nie było na sprzedaż, tylko na wymianę. Jak myślicie, na co? Po krótkiej korespondencji S M S sprawa została załatwiona. Triton V osiem został zakupiony w zamian za iPhone'a cztery, tego samego iPhone'a cztery, który został wrzucony do rzeki Chattahoochee w dwa tysiące dziesiątym roku. Ale, swoją drogą, historii silnika też nie znamy. W każdym razie, był już Caddy, dodano do niego silnik i praca się zagotowała. Nie ma instrukcji, jak zaadaptować pięć przecinek cztery litrowy silnik z ciężkiej ciężarówki do Volkswagena Caddy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Chociaż Shane pracował w przeszłości jako technik Forda, zdawał sobie sprawę, że wkracza w nieznane. Stopniowo jednak montaż dochodził do logicznego końca. Jednym z najtrudniejszych problemów było dostosowanie kolektora dolotowego cztery kropka sześć do głowicy silnika. Musieliśmy użyć adapterów.
Ogólnie w procesie modyfikacji Volkswagena Caddy było sporo problemów. Poszukiwanie najbardziej optymalnego rozwiązania wymagało czasu i nerwów. Okresowo wszystkie prace zatrzymywały się, aż znowu nie było siły i chęci, aby doprowadzić początek do końca. Dosłownie, to była krew, pot i łzy. Co on tam ma? Okablowanie elektryczne? Tak, można sobie wyobrazić, ile było z tym problemów. Shane uważa, że elektryka to jego specjalność, ale znowu nasuwa się pytanie, czy kiedykolwiek wcześniej robił coś takiego? Całe okablowanie musiało zostać wykonane od podstaw, po czym każdy przewód został starannie schowany za ręcznie zbudowaną deską rozdzielczą. Nawet akumulator został tam umieszczony. Kiedy mówię ręcznie zbudowany, mam na myśli garażowy montaż, inspirowany procesem budowy hot roda, wykonany ręcznie od samego początku do samego końca. To powiedziawszy, samochód ma wszystko: elektryczną deskę rozdzielczą, uchwyt na iPhone'a i wyjścia U S B slash C. Albo, jak wyjaśnia Shane, wziąłem arkusz aluminium, wygiąłem go pod kątem dziewięćdziesiąt stopni i bank. Miałem deskę rozdzielczą, ale oczywiście to nie działa w ten sposób. Zazwyczaj zachowany jest jeden styl wystroju wnętrza. W tym przypadku samochód został wyposażony w szorstkie fotele Bride i nowe pasy Takata. Dlaczego mówię o tych drobiazgach? Ponieważ powinieneś o tym wiedzieć. To, czego nie wiesz, to fakt, że okna, które widziałeś wcześniej, to w rzeczywistości solidne arkusze plexiglasu włożone w standardowe otwory w drzwiach. Co jeśli zrobi się zbyt gorąco? A może będzie jeździł z otwartymi oknami? Właściwie zapomniałem wspomnieć, że jest to jego główny samochód, którym jeździ codziennie, więc wszystko musi być zgodne z prawem. Tak więc arkusze plexiglasu, jeśli to konieczne, przesuwają się w górę na płozach i są ukryte w specjalnym schowku znajdującym się pod dachem kabiny. I jeszcze jedna ciekawostka, specjalna metalowa konstrukcja dachu została wykonana za pomocą taniej spawarki kupionej za osiemdziesiąt dolarów. Wszystko inne, produkcja ramy, łączenie rur i niewielkie wzmocnienie podwozia również zostało wykonane przy użyciu tej samej maszyny. Na zdjęciach widać, że szwy nie są zbyt schludne, ale tę wadę można wybaczyć facetowi, który po raz pierwszy zajął się spawaniem. Najważniejsze jest to, że zrobił wszystko najlepiej jak potrafił. Jak dotąd ani jeden szew nie pękł ani nie pękł. Główny ciężar samochodu spada na przednią część, cała moc jest wyrywana z tyłu, a sama skorupa samochodu praktycznie nic nie waży. Szczerze mówiąc, byłem zaskoczony, że ta konstrukcja nie rozpadła się po pierwszym naciśnięciu pedału przyspieszenia. Ale to niestandardowa konstrukcja i nic takiego by się nie stało. Wszystko zostało przemyślane w najdrobniejszych szczegółach. Nawet umiejscowienie zbiornika paliwa nie było przypadkowe. Chyba zapomniałem wspomnieć o najważniejszej rzeczy. Samochód przeszedł z napędu na przednią oś na napęd na tylną oś. Ten pomysł od początku wydawał się beznadziejny, ale Shane to uparty facet. Przeprojektował geometrię i dosłownie od zera zbudował czterowahaczowe zawieszenie. To było spełnienie marzeń. Mechanizm różnicowy został pożyczony od starego Mustanga. Po kilku daremnych próbach zamontowania automatycznej skrzyni biegów, jej miejsce zajęła w pełni manualna skrzynia biegów. Bardzo często jestem pytany o to, które customowe samochody podobają mi się najbardziej. Pierwszą odpowiedzią, która przychodzi mi do głowy, jest te, które mogą jeździć. Ale to potwory przyprawiają mnie o dreszcze. Modele z napędem na wszystkie koła, mini samochody Hondy z serii K i Nissany Toyoty. Wszystkie samochody, które wydają się nie mieć sensu, moim zdaniem służą jako źródło inspiracji dla geniuszy inżynierii, dla tych, którzy chcą tworzyć i nie boją się ubrudzić sobie rąk. Takich ludzi nie powstrzymuje brak instrukcji i montażu. Najbardziej oszałamiający tuning jest zawsze wykonywany w prywatnych garażach. Silnik rozszerzona wersja Forda Triton pięć przecinek cztery litra, około trzysta kilometrów, płyty adaptera kolektora, kolektor G T korpus przepustnicy, cewka zapłonowa M S D i przewody, trzydziestoośmiolitrowy zbiornik paliwa, chłodnica fluidne, podwozie pięciobiegowa manualna skrzynia biegów, system wahaczy S T E D A, dźwignia zmiany biegów Hurst, konwersja napędu z przodu na tył, tylny wał Mustanga, siedem przecinek pięć calowy dyferencjał Lincoln, zawieszenie slash hamulce regulowane amortyzatory Koni S T, niestandardowe zawieszenie czterowahaczowe, sprzęgło Competition Clutch Stage trzy, tarcze G T, przewody hamulcowe ze stali nierdzewnej, tarcze hamulcowe ze szczelinami na wylot klocków hamulcowych, zawór wyważający hamulce N U Q Racing, wnętrze dwa fotele Bridle of Max Vios, pasy Takata Racing, wyścigowa kierownica N R G z zamszowym wykończeniem, inteligentny cyfrowy system kontroli instrumentów Intellitronix, płonące opony. Dodatek wideo.